Dzisiaj dziewczynki są zaproszone na urodzinki do koleżanki. Co będziecie jadły?
Koktajlowe.
Dziewczyna, wy wolicie być ubrane tak samo czy różnie? I zabieramy się teraz za przygotowania do Wielkanocy. I odstawiamy nasze sadzonki na parapet. Niech się tutaj wygrzewają na słoneczku.
Łusia, obudź się, urodziny Szali dzisiaj są.
Cześć, Łusieńko.
Musisz nie to budzi.
Pobudka. Słucham? Anielka też jeszcze śpiąca. Dzisiaj dziewczynki są zaproszone na urodzinki do koleżanki z przedszkola, które są organizowane w Gdyni, w takim parku rozrywki, w którym jeszcze dziewczyny nigdy nie były. Także jesteśmy ciekawe.
Jakie brudne ręce mam.
Brudne ręce masz?
W bludach.
A co to się stało, że masz brudne ręce?
Nie wiem.
Pewnie od tego rysunku, który robiłaś, bo Klara dzisiaj obudziła się jako pierwsza i od rana tworzyła laurkę dla Saruni.
Tak.
Tak? Mhm.
Ja idę umyć ręce.
Łusieńka, wstajemy.
Johu.
Dzień doberek.
Nie ma.
Jak tam, Łusieńko, wyspałaś się?
Ja,
Przypomniało mi się, że wczoraj była gruba akcja u nas związana z piżamami. Co to było, dziewczyny, wczoraj?
ja chciałabym zabrać, Aniela chciała.
Bo y, może zacznijmy od początku. Każda z dziewczyn ma na sobie inną piżamkę. To są nowe piżamy. Wczoraj pierwszy raz im je dałam. Y, losowo wręczyłam piżamy i oczywiście od razu był płacz.
Ja mam
Był płacz? Był płacz, bo się nie podobała piżamka Anieli, tak? Aniela, jaka ci się trafiła piżama?
chleb.
Zebra.
Nie leciło panterkę.
Panterkę. A ty miałaś panterkę, tak? Ale Łucja też była niezadowolona. W sumie zaczęły się wymieniać tymi piżamami. Jak się raz przebrały, to się okazało, że wciąż są niezadowolone, więc się drugi raz przebierały, <laughs> trzeci raz się przebierały i w końcu decyzja zapadła taka, jak o, widzicie. Ale trochę nas to nerwów kosztowało. Co nie? Mhm. Także od razu mi się przypomniało, dlaczego ja ubieram dziewczyny tak samo. Nie dlatego, że one lubią być ubrane tak samo, tylko dla, e, dlatego, że kłócą się, jeżeli mają <laughs> różne ubranka. Ale i tak nie jest już tak źle, jak było kiedyś. Bo no, teraz już się da im cokolwiek wytłumaczyć, są w stanie pójść na jakieś kompromisy. Dziewczyna, wy wolicie być ubrane tak samo, czy różnie? Anielko?
Tak samo.
Tak samo. A Łusieńka?
Lubisz mieć takie same ubrania jak dziewczyny, czy różne?
Różne.
Różne. A Klarunia?
Tak samo jak Aniela.
Lubisz być tak samo ubrana jak dziewczyny, tak?
Tak.
Okej. Co to za miłostki?
Klas.
Chyba ktoś tu się nie wyspał.
Widziela się.
Kochacie się?
Tak.
Jesteście najkochańszymi siostrami na świecie?
Ty bułek kupił.
Dużo.
Chyba Mama ci pomóc, jak to się łysiele.
Dużo bułek tata kupił. <laughs> Dobra, lecimy przygotować śniadanie.
Chyba sto pięćdziesiąt. Super! Chyba sto pięćdziesiąt tych bułek.
Jest bardzo zimno.
I to się musi dać.
Co będziecie jadły?
No, koktajlowe.
Pomidorki, dobrze wyjmij.
To jest pieczony ser. I składam. A bułka gotowa. Patrz, jaki plastik jam. Ja tylko jedną bułkę zjem sobie.
Proszę. Proszę.
Dzięki. Tutaj.
Proszę. Smacznego.
Dziękujemy. Mm, Wszystko zjemy.
Ubieramy się cieplutko, bo cała zabawa będzie się odbywała na dworzu.
Zjemy.
W jakimś lesie podobno dziewczyny będziecie się bawić.
Uuu.
Klarunia, wkaż bluzkę w spodnie. A propos słowa wkaż.
Mama, to czerwone
<laughs> To też jest słowo z gwary mazowieckiej chyba. Dajcie znać, czy znacie takie słowo, co to znaczy wkasać się. <laughs> U nas jest to bardzo powszechne, wszyscy wiedzą tam na Mazowszu, co to znaczy wkasać się. Wy będziecie się bawić na urodzinach, a my z tatą jedziemy do sklepu. Mhm.
Każdy coś ma?
Oddać ubranie.
I jak dziewczynki? Po urodzinach wrażenia? Podobało się?
Tak.
<laughs> A coś smutne jesteście, Klara? Zmęczona jesteś? Anielka też zmęczona. Wyszalałyście się. Głodne też już jesteście? Właśnie parkujemy i idziemy do pierogarni.
Daj, daj mi łyżeczkę. Zapraszamy Was teraz na sianie rzeżuchy.
Z dziewczynami zabieramy się teraz za przygotowania do Wielkanocy. Wyjęłyśmy różne dekoracje świąteczne. Co my tu fajnego mamy?
Ka, zajączka,
Baranka mamy.
Kogucika.
kogucika, zajączka,
Mhm.
Bazie koczki.
bacie
<laughs> Tak, mamy bazie, czyli wierzbowe kotki.
jajeczko,
A tu są nasze najpiękniejsze dekoracje wielkanocne.
jajeczka.
Wydmuszki, które przygotowała dla nas jedna pani, która nas ogląda.
To jest wydmuszka.
Każda wydmuszka jest podpisana. Rok temu dostałyśmy taki piękny prezent. Tylko tutaj Anielki wydmuszka. Co się z nią stało?
Stukło się.
Stłukła się. A dlaczego?
Chciałam obejrzeć.
Anielka chciała ją obejrzeć, to jeszcze rok temu to się wydarzyło. Chciała ją obejrzeć i wypadła z rączek, tak, Anielciu? Trochę łez było. No bo szkoda. Później siedziałam i kleiłam tą y, wydmuszkę że, na chusteczce, żeby jej taki kształt w miarę nadać, jajkowaty. No i tak. No dobra, to co dziewczyny? Co my będziemy teraz robić?
Rzeżuchę.
Siać rzeżuchę i...
I owiec.
Tak, i posiejemy też owies.
Owiec.
Mhm.
Trzeba to wyjąć.
Tak. A tutaj są jeszcze dekoracje, które... E, dekoracje.
Dziecko.
Palemki, które dziewczyny wykonały w przedszkolu na warsztatach.
Palemki.
Rzeżuszkę mamy posianą, owies mamy zasiany. To odstawiamy te miseczki na duży stół i teraz będziemy siać wa...
Żywa.
warzywa. Tu już mam przygotowane wielodoniczki i będziemy siać.
Będziemy
Co będziemy siać?
kapustę, sałatę, sałatę,
Sałatę i,
Pomidorki.
i pomidorki.
pomidorki. A my w przedszkolu mamy już warzywa zasiane.
O, widzisz?
Zasiałyście już w przedszkolu?
I pomidorki też.
Mhm. Powiem Wam, że dziewczyn w przedszkolu jest naprawdę super. Mają duże podwórko, na którym wykonują różne prace ogrodnicze.
Jedno mama zasadzi. Mama zasadzić jedno.
A ja tu będzie sałata.
Tak, tak.
Każdy dwa.
Pielęgnują różne roślinki, warzywka, także super mają zajęcia w przedszkolu.
Tak, to będzie dla mamy do sadzenia.
No ale my w domu też sobie posiejemy.
Mama.
Z drogi, śledzie, bo ziemia jedzie.
W. Jedzie.
Ops.
Dziura zrobiła się.
Dobra. Dziura się chyba zrobiła. To nic.
Tak.
To nic. Każda z was, dziewczynki, ma po dwie wielodoniczki. W jednej będziecie siały sałatę, a w drugiej pomidory.
A to jeszcze sałata, a to ja pomidory.
Ok? Tak.
To na pomidory.
Także skoro już tu mamy dziurę... O, naprawdę, ale się sypie. Spróbuję przełożyć ten worek na drugą stronę. Przepraszam, Łusia, zabierz główkę. Uwaga, uwaga, uwaga. O, ja cię.
Super, będziemy z tego brać ziemię.
Tak, będziemy z tego brać. Podwijamy rękawy i zabieramy się do pracy.
Podam ci ziemię?
Tak, nasypujemy ziemię do każdej doniczki.
Ojej. Ojej, straszny bałagan tu będzie.
To nic, odkurzymy. W tym roku mam ambitny plan, żeby urządzić nasz warzywniak trochę bogaciej niż w zeszłym roku. Chociaż ciężko powiedzieć ambitny, bo w zeszłym roku raptem <laughs> mieliśmy tylko pomidorki koktajlowe, także nie jest ciężko y, posiać coś więcej. A co będziemy siać w tym roku, dziewczyny?
Rzodkiewki, ogórki, marchewki, sałatę, dynię.
Mhm. Sałatę. Mhm. Tak, nawet dynię. Chociaż ja nie wiem, czy nam się to wszystko zmieści na naszym małym tarasie.
Bo jak ta dynia wyrośnie za wielka na cały nasz taras,
To zamienimy ją w...
kalocie.
Tak.
I będzie...
<laughs> I pojedziemy na bal.
Przyjdziemy przez dom i pojedziemy.
Na bal karnawałowy.
Tak.
Łucja już y, szykuje sobie strój na kolejny bal karnawałowy. Łucja, kim ty teraz chcesz być?
Aurora i pojedziemy na bal.
Pawiem. Łucja mnie od kilku dni męczy, żeby mi teraz załatwiła strój pawia. No ale wracając do naszego warzywniaka, to, yy, to nawet i słoneczniki kupiłyśmy. Także jestem ciekawa, co nam z tego wyjdzie na tym naszym małym tarasie, czy cokolwiek wyrośnie, ale sama frajda z sadzenia i później patrzenia, jak yy, kiełkuje, będzie.
A, spadła ziemia.
Yy, to już jest coś, nie? Dla dziewczyn. Także tak. Dobra, wypełnione mamy wielodoniczki.
Tak. Teraz moja.
Hej, tancerko, gotowe wszystko?
Tak?
Okej, to teraz będziemy siać nasze warzywa. W każdej doniczce robimy paluszkiem taką nie za dużą dziurkę i w niej będziemy później umieszczać nasionko.
Jakie to skupienie, jaka cisza.
Ja zrobiłam wszystkich.
We wszystkich są już dziurki?
Już mogę?
Dobrze, tak. Otwieramy pomidorki. Kilka ziarenek ci wysypię. I wrzucamy, tak, wrzucamy po jednym.
I się kopiemy? Ale do każdej dziurki jedno?
Tak, do każdej dziurki tylko jedno ziarenko. I zasypujemy ziemią.
Sałatę.
Sałatę. I tak samo jak pomidory, po jednym nasionku do doniczki.
Ale maluteńkie.
Maluteńkie są te nasionka, prawda? A później z takiego małego nasionka wyrasta taka duża sałata.
Hmm?
Pyszna i zdrowa.
Yummy.
Niesamowite, prawda?
Małe, a później się robi duże.
Hmm? Wy też kiedyś byłyście takie małe jak te nasionko.
Hmm?
U mamy w brzuchu.
Hmm?
I wyrosłyście takie duże dziewczyny. Niesamowite, prawda? Już chyba wszędzie, Łusieńko. To wrzuć tu nasionka, jak już.
Mi, mi mama dała, mi starczyło.
Mhm. Mhm. Podlewamy odrobinką wody. Klaruniu, nie dosypuj już ziemi, nie dosypuj. I odstawiamy nasze sadzonki na parapet.
Będą nam rosnąć.
Niech się tutaj wygrzewają na słoneczku. Dobrze.
Tu jest woda.
To nic. Zaraz wytrę.
To się ładne tańczka.
Nie musisz zasłaniać. No i teraz co trzeba zrobić jeszcze?
Za bardzo nie
Posprzątać, bo się nam tu zrobił niezły bałagan. Tak, na piątkę. Klarunia się chwyciła za odkurzanie, a ja idę wynieść ten worek na taras. Anielka, może mi pomożesz drzwi otworzyć, co na tarasie?
Tak.
Teraz będziemy, wykorzystując te materiały, robić wielkanocne zajączki. Dla każdej jest po jednym zajączku. Zajączki kupiłam dawno temu, z jakieś dwa lata temu. Zrobiłam takie spore zamówienie na Allegro. U jednego dostawcy kupowałam wtedy dużo różnych drewnianych materiałów, koraliki, różne drewniane formy i właśnie między innymi też te zajączki. I dzisiaj doczekały się w końcu swoich pięciu minut. Dzisiaj wykorzystamy. A koszyczki dla tych zajączków zrobimy z... Mogę pokazać? Z pojemników po lekarstwach. W takich pojemniczkach dziewczyny dostawały lekarstwa, jak leżały w szpitalu. Ja je wszystkie zachowywałam, żeby właśnie były na taką okazję. No i dzisiaj je wykorzystamy.
Uch, udało się. Mama!
Teraz ja tu pomogę dziewczynom z klejem na gorąco.
Teraz rysujemy zajączkowi uśmiech.
Już.
Wyklejamy teraz uszy na różowo. Używamy do tego kleju Wikol i przyklejamy. Co przyklejamy? Bi, bu,
K.
bibułę. I pleciemy teraz koszyczki. Przyklejamy koszyczek.
Ale co w tym koszyczku będzie? Lodówka.
Mhm. Wkładamy do koszyczka watę.
Ona musi się jeszcze na białą watę.
Bierzemy szczyptę rzeżuchy i wrzucamy zajączkowi. Proszę Państwa, mamy zaszczyt przedstawić Tuptusie. A Klaruniu, twój zajączek jak ma na imię?
Kicia Sława. Mój lusełka biała.
Kicosławę i rusałkę białą. Piękne zajączki, w koszyczkach mają zasianą rzeżuszkę.
Hej kolega.
I to wszystko chyba na dziś.
Koleżanka, nie kolega. Dzięki, że obejrzeliście nasz vlog. Życzymy wesołych świąt. Pa!